Вона
Witam, drodzy kochani, witam i zdrowie, witam Mazur tu. Drodzy kochani, potrzebujemy takie rzeczy. I najbardziej to można jakiś samochód, jeszcze razem z samochodem jakimś takim tanim, żeby tu dojechać po Donieck.
Що там було?
Potrzebujemy kamizelki kuloodporne, kamizelki taktyczne, plecaki duże wojskowe, potrzebujemy obuw letnią od czterdziestu do czterdziestu pięciu,
Тебе похуярить.
Мене більш трактора цікаві, чим ота
apteczki, najbardziej apteczki, która to jest masakra z apteczkami. E, tu się teraz ostro robi codziennie, już się bardziej, bardziej, bardziej ostro, a nie mamy.
хуєта.
Potrzebujemy takie coś, żeby, nie wiem jak to po polsku powiedzieć, teplowizory, żeby w nocy na ciepło reagowało. Myślę, że każdy mnie zrozumiał. Kaski ochrony potrzebujemy. Drodzy kochani, potrzebujemy...
Зеленський запчастей хуя з Білорусі трактора в основному Білорусі.
Kurwa, nie wiem jak to po polsku powiedzieć. Drodzy kochani, kto co ma i co może pomóc z takim czymś, co ja powiedziałem, i tu bardziej pod Donieck to nam dostarczyć, bo stoimy pod Donieckiem, to proszę pisać mi na Insta, każdemu odpiszę.
Скажи, а ти Та ну, а зерно не використовують. сто п'ятдесят,